Witam serdecznie, dziś pokażę prosty i szybki przepis na mięso w słoikach, tak zwaną kiełbasiankę czy słoikówkę, jak zwał, tak zwał. Idą ciężkie czasy, także trzeba się zbroić. Zapasteryzujemy ją 3 razy, tak żeby mogła postać ze 2 lata. Ja pokażę przepis na 6 kg, jak się bawić, to się bawić, nie będziemy się rozdrabniać na 2 kg. Mam tutaj pół kilograma boczku wieprzowego, kilogram łopatki wieprzowej, pół kilograma karkówki, resztę mam dziczyzny, mam tutaj udziec, sarny, podgarle z dzika, szynkę z dzika. Akurat miałem takie mięso w zamrażarce, także tutaj w tym przepisie wykorzystam. Jeśli nie masz, możesz zrobić na samej wieprzowinie, możesz pomieszać z mięsem wołowym. Tak więc robimy na karkówce, łopatce oraz boczku w zmiennych proporcjach. Nie ma tutaj reguły. W pierwszej kolejności z boczku pozbędziemy się skóry. 2 kg mięsa mielimy na drobnych oczkach, 4 kg mielimy na grubych. Ja zabieram się za krojenie i mielenie. No i tak, mięso mamy gotowe. 4 kg, tak jak mówiłem, na grubych, 2 kg na drobnych. Na drobnych z tego względu, żeby zrobiła się ta galaretka. Choć przy tym mięsie, jakie mamy teraz, z tą galaretką jest problem, dlatego użyjemy trochę żelatyny. Co do przypraw, podam Ci dokładnie w łyżeczkach, w łyżkach i na gramy. Potrzebujemy 6 pełnych łyżek majeranku, to jest 10 gramów, niecałe pół szklanki, 6 łyżeczek pieprzu, również pełne, około 18-20 gramów, 9 płaskich łyżeczek soli, około 90 gramów, wychodzi także 15 gramów na kilogram mięsa, 10 łyżeczek czosnku, około 30 gramów. Ja wykorzystam suszony, nie będę dawał świeżego, tak żeby te słoiki mogły dłużej postać. Około 4-5 ziaren owoców jałowca, które zmielę w moździerzu. On działa antybakteryjnie. Jedną łyżeczkę cukru, jedno ziele angielskie do słoika oraz jeden liść laurowy. Tyle jeżeli chodzi o przyprawy. Co do galaretki, to musimy dołożyć żelatynę. Mamy mięso takie, jakie mamy, nie da się obejść tego, żeby zrobić bez żelatyny, żeby ta galaretka była taka jak w sklepie. Także tutaj dołożę jedno opakowanie, 50 gramów żelatyny oraz potrzebujemy jeszcze litr wody. Tak więc zabieramy się za doprawianie. W pierwszej kolejności zmierzymy z 4-5 ziaren owocu jałowca. Ja mam bakteriostatycznie. Ja dałem 5 ziarenek. Dokładamy do mięsa. Angielskie ziele i liścia laurowego na razie odłożymy. Dokładamy łyżeczkę cukru, 6 pełnych łyżeczek pieprzu, 20 gramów, tak jak widać, 6 łyżek majeranku. Ja dołożę 11 gramów, nie jest to apteka, jak damy trochę więcej czy mniej, nic się nie stanie. 10 płaskich łyżeczek soli, czyli jakieś 90 gramów.
Dołożymy, żeby nie był gołosłowny. Teraz czosnek. Około 30 gramów. 10 łyżeczek. Jak damy troszkę więcej, też się nic nie stanie. Opakowanie żelatyny 50 gramów. Dolewamy litr wody. Wszystko dokładnie wyrabiamy. Im dłużej będziemy wyrabiać, tym lepiej. Tak, żeby mięso odchodziło od dłoni. I w taki oto sposób będziemy mieć świetne mięsiwo w słoiku. Co prawda może nie będziemy mieć takiego koloru jak sklepowe, z tego względu, że nie dokładamy soli peklowej, ale będzie za to dużo zdrowsze. Będzie bardzo fajna galaretka. Można się pokusić o wygotowanie kurzych nóżek, ale jest to czasochłonne. Także lepiej dołożyć tą żelatynę i mamy sprawę załatwioną. Co do wody, ja na 6 kg wlałem litrę, można dać śmiało litr 20. Co do pasteryzowania, czy tak zwanej tandelizacji, będziemy to robić 3 razy. W pierwszy dzień gotujemy 3 godziny, drugi dzień gotujemy 2 godziny i na trzeci dzień gotujemy godzinę. I tak przygotowane mięso może stać śmiało 2 lata. Dobra, mięso mamy wyrobione. Z tej ilości mięsa powinno być około 17 słoików tej wielkości. Tutaj mamy jakieś 500 ml. Dokładamy do tego momentu, nie wkładamy mięsa więcej. Ja mam tyle przetworów, także brakło mi słoików tej wielkości, także dołożę trochę słoików mniejszych. Na dno wykładamy po jednym liściu laurowym i jednym zielu angielskim. No i wkładamy do słoików, tak jak mówiłem, do tego momentu.
Tyle w zupełności wystarczy do jednego słoika. No i większe słoiki mamy zapełnione. Teraz zajmiemy się mniejszymi. Jeśli robisz pierwszy raz i nie jesteś pewny czy pewna doprawienia, to możesz sobie z takiego mięsa zrobić sznycla, usmażyć na patelni i wtedy Ci wszystko wyjdzie, czy jest mało pieprzny, czy jest mało słony. Mięso mamy w słoikach, pokrywki mamy wyparzone, bardzo mocno zakręcamy. Potrzebujemy duży garczek, na którego dno wykładamy ściereczkę, zalewamy wodą. Wody powinno być tyle, żeby było do poziomu mięsa. I od zagotowania gotujemy w pierwszy dzień 3 godziny, w drugi dzień gotujemy 2 godziny i na trzeci dzień gotujemy godzinę. I tak przygotowane mięso może śmiało stać 2 lata. Będziemy mieć świetną galaretkę, fajny u góry tłuszczyk. Ja mam taki duży garczek, także weszło mi 12 słoików na raz. Poprzekładałem ręcznikiem kuchennym jednorazowym, tak żeby się słoiki nie stykały. No i tak się prezentuje mięsiwo po trzeciej pasteryzacji, niedawno wyjęte z garczka. Poczekamy teraz, aż nam się zastygnie galaretka. Ja oczywiście otworzyłem słoik wcześniej, żeby sprawdzić smak. Muszę przyznać, że wyszło mięsiwo zajebiste.
No i tak się prezentuje kiełbasianka już na gotowo. Galaretka elegancko się zastygła. Mamy ładnie tłuszczyk tutaj wytrącony, przy czym jak słoiki przenosiłem i mi się wszystko zruszało. Nie jest tak, jak powinno być, ale to nie przeszkadza. Na dole mamy liścia i gdzieś nam zniknęło angielskie ziele, ale to nie przeszkadza. Pokażę, jak to wygląda od środka. Jeszcze galaretka nie jest taka twarda, jak powinna być. Ewentualnie zawsze możemy dołożyć więcej żelatyny. Przez to, że mamy dodatek dziczyzny, mięso jest bardziej czerwone, choć myślałem, że będzie jeszcze bardziej. Doprawione jest naprawdę idealnie, nie jest zasłone, zapieprzne, jest wszystko w sam raz. Także proporcje są idealne, jeżeli chodzi o przyprawienie. Jedynie może dołożymy teraz więcej żelatyny, ale to nie przeszkadza. Postoi w chłodnym miejscu, to się też wszystko fajnie zastygnie. Naprawdę przepis rewelacja. Pozdrawiam i zachęcam do zrobienia. Tak jak widzicie, idą ciężkie czasy, także troszkę słoiku możemy sobie zrobić. Nic się nie stanie, a w razie W mamy co zjeść.